Witam Was, mamy dwudziestego października, wtorek. Jesteśmy z panem Maksymem z Wrocławia i jego kolegą w Bebrze. Miejscowość dosyć znana. Jest tu dużo takich placów, komisów, które sprzedają auta poleasingowe. Jest ich tu cała masa. Właśnie jesteśmy w jednym takim komisie. Nazywa się Automobile Bebra. <clears throat> Słuchajcie, same Volkswageny. Przepraszam za tą chrypkę, ktoś zauważył, że mam głos nie taki. No właśnie. <clears throat> Jest jak jest. Eee, same Volkswageny, a jesteśmy dzisiaj po Passata. Ja jestem w tej chwili w srebrnym z dwa tysiące dwunastego roku. Ma sto pięć tysięcy przejechane. Automatyczną skrzynię biegów, sto czterdzieści koni, ksenony. Ale pan Maksym bardziej skłania się ku temu czarnemu egzemplarzowi. Co prawda nie ma ksenonów, ale wyższą wersję wyposażenia, sto siedemdziesiąt koni i naprawdę dużo ładniej się prezentuje. Później być może wam go pokażę, jak go kupi, bo tu ciężko z kręceniem filmów. No i pojechała jazda próbna, kamera tego nie złapie jednak. O, dopiero teraz się wyprostowała. Passat z jazdy próbnej odjechał gdzieś w tym kierunku. Chwilkę go już nie ma. Ja skorzystam z okazji i opowiem wam, że pan Maksim przyjechał tutaj obejrzeć do tego miejsca automobile Bebra, aż cztery Passaty. Jeden srebrny, w, który, w którego środku już byłem i go widzieliście od środka. Jeden czarny, który pojechał na jazdę próbną. <clears throat> Jeden biały, który ma tylko pięćdziesiąt sześć tysięcy przebiegu, ale widzieliśmy, że był serwisowany również we Włoszech i sobie to auto odpuściliśmy, mimo że jest z Niemiec. I jedno srebrne, srebrny Passat, który został e, zarezerwowany przez kogoś innego. <clears throat> Dziś do godziny osiemnastej <clears throat> jest na niego nałożona rezerwacja, więc no nie możemy się nim interesować, bo i tak by go nam nie sprzedano. Na polu gry prawdopodobnie zostanie czarny Passat. Zobaczymy po jeździe próbnej, co wyjdzie. I o, po obowiązkowym podnośniku. Ale o tym wszystkim jeszcze za chwilę. Być może będę miał okazję pokazać wam te Passaty. No jeśli nie, to się nie obraźcie. Tu są wszędzie kamery. Sprzedawcy nie są zbyt chętni do pozwalania na filmowanie. No więc może być różnie. Czarnego prawdopodobnie zobaczycie. Jeśli go kupimy, to na pewno. A czy resztę? Zobaczymy. Tak to wygląda z tej perspektywy. Same wagi, jak widzicie. Wszystkie prawie nowe.
Tu biuro, tam delikatny warsztat, a tu plac. To jest ten srebrny egzemplarz, który oglądaliśmy jako pierwszy, za czternaście tysięcy dziewięćset. sto czterdzieści koni, sto pięć tysięcy z dwa tysiące dwunastego roku. A to ten biały egzemplarz z przebiegiem sześćdziesiąt tysięcy. Serwisowany w Bolzano we Włoszech. Niby niemiecki, ale nie sprawdzaliśmy dalej. O, to czarny. Widzicie, sto siedemdziesiąt koni, dwulitrowy diesel, dwa tysiące jedenasty rok, sto trzy tysiące ma przejechane, automatyczna skrzynia biegów, wystawiony za piętnaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt. Jeden właściciel, serwisowany w Volkswagenie, olej wymieniany, wymieniany regularnie, ostatni serwis na osiemdziesiąt pięć tysięcy. Wyrejestrowane auto zostało w grudniu dwa tysiące czternastego roku. I od tego czasu czeka na nowego, na nowego właściciela, a już wiemy, że będzie nim pan Maksym. Kluczyki jak nowe.
Nic tu nie ma, proszę Państwa. Zwróćcie uwagę na delikatne odpryski na masce. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu gdzieś gniotka, którą już pokazywałem na podnośniku.
Was machen die denn da?
Nie wiem, czy słyszeliście. Sprzedawca podpytywał, co robię, przemiłym głosem, ale jeszcze chwilę temu nie był taki miły. No tak to jest. Firma niemiecka, Niemiec właściciel, ale zatrudnia Arabów, chyba Turków. Krótko mówiąc, my mamy różne doświadczenia, jeśli chodzi o, o Turków. Jedni są super uprzejmi z natury, a inni tacy jak ten nasz tu sprzedawca. Eee, niby grzeczny, ale to taka wymuszona grzeczność. No, generalnie bardzo niemiły. A wywiązała się to mała awantura, bo e, przed e, podnośnikiem próbowaliśmy już rozmawiać o cenie, no i się bardzo zagotował. Mówi, że nie ma sensu w ogóle jechać na podnośnik, skoro ceny nie akceptujemy. No krótko mówiąc, e, prawie że nam powiedział, żebyśmy stąd spadali. No udało się wjechać na podnośnik, udało się też znegocjować cenę, bo z piętnaście sześćset dziewięćdziesiąt zeszliśmy do piętnaście czterysta. Niewiele, ale zawsze coś. Auto na tablicach dzisiaj kosztowały sto dwadzieścia euro. Nie było, nie obyło się bez pomocy sprzedawców. Musieli nam dzisiaj pomóc, bo mm, to jest jedno, Bebra to jest jedno z niewielu miast, gdzie potrzebny jest meldunek niemiecki, żeby otrzymać tablicę, a nasz klient takiego meldunku oczywiście nie posiada. Sprzedawcy nam pomogli i udało się załatwić. Pewnie sami też byśmy sobie poradzili, no, na pewno skróciło nam to czas oczekiwania. Samo auto piętnaście czterysta, dwa tysiące jedenasty rok, sto trzy tysiące najechane, dwulitrowy diesel, automat, sto siedemdziesiąt koni, to wszystko wiecie. Z mankamentów słabiutkie opony z dwa tysiące trzynastego, trzy, jedna z dwa tysiące jedenastego, przód lewy, no naprawdę słaby, jeszcze jeden, jeden sezon pojeździ i później trzeba te opony wymieniać. Parę wniotek na nadkolu i drzwiach kierowcy. Brak e, zapasu, brak zestawu naprawczego. To właściwie wszystko. A tak w ogóle to wsiadać i jeździć. Niedługo <clears throat> pan Maksym będzie musiał zmienić olej w skrzyni biegów i w silniku. To wszystko. Więcej tutaj problemów nie przewidujemy. I tyle.